Hejka, ogólnie to jest remaster mojego poprzedniego filmu, który nie był fajny. Wtedy były ufolutki, teraz są Enders. A ja wam mogę życzyć jedynie miłego oglądania. Jakiejś grupy mnie dodali, jakiejś podejrzanej. Ja stąd uciekam. Jakoś lubię.
Chodźmy gdzieś tak zespołowo razem napadnijmy na kogoś.
Miałem 8 pingów.
No.
Dawajcie na zielony.
Kuba wie, że jestem super TNT jumperem.
To sprawdzam. Zrób triple TNT jumpa. Tak. Och, cholercie.
No to o nie.
Co ten debil próbował osiągnąć?
Ja bardziej umiem Fireball Jumpy niż TNT.
Ja też.
Wszystko umiem.
Dobra, dawajcie TNT.
To ja...
Kurde, wszyscy zginęli.
Patrz, jak się zdziwi. Nie no!
Ciebie wystrzeliło.
Zrobiłem.
Będę się z zielonym klepał.
Bo co ja zrobiłem?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Dobra, trzeba się bardziej przygotować.
Ja mam żelazny kilo.
Trzeba się przygotować, tymczasem Szyjanek niszczący łóżko. A ma joke to you? Trzeba się dobrze przygotować.
No to na następne jakieś próbę rozwalenia łóżka.
Nie mają łóżko.
No teraz tak.
Ja idę czerwonych, weźcie im nie mówcie, bo jak powiecie, to nie wiem, co wam zrobię.
Ty latasz tak, Szyjanek.
Bo ja sobie na diamentowy set zbieram, nie chcę nauk jak Wojan.
A, gdzie są czerwoni?
Przeciwko zielony.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Diamentowy miecz. Nie wiem jak wy.
No to musimy...
Gdzie miecz? Jaki miecz? Zbroję, co ja gadam?
Znowu
Nie wiem. Ja dam tym wojankom.
będzie dobre.
Ja ich robię na spokojnie. Nie no, debil, totalny z łuku mnie jak nawala. Klepany? Tam.
Ja nie mogę.
Ja robię pojedynek Wojan vs Wojan. O, Wojan vs Wojan. Prawdziwy nawet...
Byłem ja. Mam trzy taki żelaza, nie wiadomo skąd się wzięły.
Ale Benio, wiesz, że nawet przez to mnie na najtańszy łuk nie stać? Będzie bitwa na fireball.
A ja jestem w drzewie w ich bazie i nie wiem, co mam zrobić. Nie mam żadnej wełny, nic.
Ale tak idzie do ciebie. Ja mam łuk. Co prawda 8 strzał, ale jakoś dam radę.
No kur... Ja
Nie no, z tymi debilami się zasranymi nie da.
Ja nie...
Ja byłem zupełnie przy nich bazie się budowałem, a...
Benio, to byłeś u nas przecież. Nie
No ale ja
No,
oszukuj.
wyszłem. Ja
Benio to jako jedyny,
No
wyszłem
my poszliśmy, my prawie zniszczyliśmy im łóżko, a ty jako jedyny, kurde, u nas byłeś.
Wojan. Wojan mnie zwalił.
This makes me feel I wish I'm dreaming, but it's all so real.